Tak przygotowanego nabywcę możemy użyć przy fakturze sprzedaży. Przygotujmy nową fakturę sprzedaży. Podobne daty. Możemy użyć zarówno konta księgi głównej, jak i konta zapasu, pod warunkiem, że oczywiście te zapasy znajdą się także w kartotekach u partnera międzyfirmowego, czyli w tym przypadku w naszej firmie w kopii. Wybierzmy zapas. Spróbujmy sprzedać biurko z lokalizacji zielonej, powiedzmy dwie sztuki. OK. Możemy sprawdzić statystykę przed zaksięgowaniem, czy mamy wszystko prawidłowo wypełnione. Spróbujmy zaksięgować dokument. Oczywiście zaksięgowany dokument możemy wydrukować, wysłać do partnera. Natomiast po zaksięgowaniu dokument trafił do skrzynki nadawczej.